Słuchajcie, jest tak gorąco, że zdecydowaliśmy się wykąpać. Zobaczcie, juniorka. No, uwaga. Fajnie było? No. Fajnie. Nauka jazdy konnej, czy to to?
No ale czy to tu jest?
Nie, Wiktorowo.
Nauka.
Kawaletto musi.
Ale nie to.
Brama wita was.
Gospodarstwo agroturystyczne Koziołek Matołek.
Boże, i tu będziemy się kąpać.
Tada! <laughs>
Ej, no
To właśnie dzięki niej tu są dziewczyny w sumie.
Kłaniać się.
Co nie?
Ej, no miałyśmy się zapoznać.
Co miałyście?
No bo tu
No bo tu się ma konie. I tak we dwie, a my chcemy mieć we trzy.
Aha. Aha.
Dziewczynki, my znikamy, smacznego na kolację, kanapki będą.
My jedziemy zaraz! Kupcie sobie wody dużo, bo wy nie macie! Wody! W butelkach, no! Życie nie rozpieszcza. Jestem w trasie do domu, ze względu na to, że byłam w szkole i oddałam swoją pracę magisterską. Także jestem zadowolona, że koniec, że skończyła się ta moja udręka pisania pracy magisterskiej, ciężka, analizowanie, weryfikowanie, sprawdzanie, ustalanie, jeżdżenie do promotor, wracanie z powrotem, poprawianie, robienie tego, co pani promotor powiedziała, później czekanie na jej odpowiedź, czy jest dobrze, później znowu poprawianie, później znowu, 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 znowu. Więc fajnie, że to się skończyło. Oliwka jest teraz na obozie, pierwszy dzień. Dzwoniłam do niej, mówi, że jej się podoba, że lubi. Słyszałam tam tylko taki głos dziewczyn, głośno, niesamowicie.
Cieszy się bardzo, mówi, że jeździła na koniu, że jest fajnie, że fajne konie. Jak chcecie wiedzieć, gdzie to jest, to jest Gawłowo. To jest Gawłowo, stajnia Cavaletto. Jestem w domku, przyjechałam właśnie i zastałam męża w takim stanie.
Jestem w domku, przyjechałem właśnie i zastałem żonę w takim stanie. <laughs>
<laughs> No, także będziemy jeść sobie super obiad, taki sushi.
Sushi! Sushi będzie nad ranem.
Ale tak, i ty podobny jesteś do Buddy dzisiaj.
Ja jestem bez stanika, przepraszam bardzo swoich widzów, ale gdyż dlaczego mam jeden kolczyk? Gdyż jeden kolczyk oznacza prawdziwego mężczyznę. Chyba nie macie wątpliwości.
Słuchajcie, a po obiedzie, <laughs> tym co mieliśmy, sytym, zobaczcie, co tu Jędruś postawił dzisiaj mi.
Deser.
Jest kolorowo i syto. O, jest. I szczypiorek. Kicia, chodzi za mną? Hej, hej, hej. Hej, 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 chłopaki. A oni też czekają na jedzenie, ale niestety ja im nie dam, bo najpierw muszę mojemu mężowi zrobić, bo on zaraz jedzie.
I to się nazywa kanapowiec.
<laughs> No, fajne, fajne. Goodbye, samochodziku.
Zobaczymy.
I goodbye, Jędruś. Mam takie wrażenie, że muszę pojechać po Oliwkę do szkoły. Boże, całym rokiem po prostu z przyzwyczajenia. Jak to się człowiek przyzwyczai, co nie? Do różnych takich powtarzalnych rzeczy. Będę biegła razem z Krystianem, żeby wam nagrać to wskok do wody.
Najgorsze to będzie ten szok, żebym też serce nie.
Szok termiczny, jak się boi o serduszko.
Dobra, lecę ostro.
<laughs> Ale nie nadążyłam za to, jak szybko. Jak szybko bieg.
Ale uderzyłem twarzą.
Tak?
No. Ale ciepło jest teraz.
Fajnie, no nie? Bo nie ma różnicy temperatur.
Jest cieplej niż na zewnątrz teraz.
No. Ale w takich sytuacjach jak macie dobry humor.
Czego mnie tak z bliska nagrywasz? Ja nie lubię tak. Nie lubię tak z bliska.
Gdzie uciekasz już?